Mateusz Macierakowski, Telewizja T V T. Zapraszam Państwa do oglądania dzisiejszego raportu. Zobaczmy, co przygotowali we wtorkowym wydaniu nasi dziennikarze. Nowe dwieście mieszkań komunalnych w Sosnowcu. Akcja sprzątania świata w Gliwicach. A na koniec coś dla mieszkańców Żor. Zaczęła się wielka międzypowiatowa olimpiada bezpieczeństwa. A zaczniemy od Gliwic. Tam grupa zamaskowanych mężczyzn pobiła czternastoletniego chłopca i ukradła mu koszulkę. Ale dzięki szybkiej reakcji policji sprawcy zostali zatrzymani i trafili do aresztu. O szczegółach Marek Jedynak.
Napastnicy w wieku od osiemnastu do dwudziestu pięciu lat zostali zatrzymani przez gliwicką policję.
czwartego kwietnia miało miejsce zdarzenie koło godziny szesnastej trzydzieści. Młody chłopak w wieku czternastu lat, będąc na jednym ze skwerów gliwickich, zauważył podjeżdżające samochody, z których wybiegają sprawcy zamaskowani i w tym momencie, widząc taką sytuację, zaczął oddalać się w kierunku przeciwnym. Niestety po chwili otrzymał uderzenie w tył głowy, przewrócił się, sprawcy zdarli z jego ciała koszulkę z emblematami jednego z klubów piłkarskich, po czym używając wulgarnych słów oddalili się w kierunku samochodu.
Sąd zastosował wobec sprawców trzy miesiące tymczasowego aresztu. Wszyscy usłyszeli zarzuty rozboju o charakterze chuligańskim.
Zostało zatrzymanych sześciu mężczyzn. Postępowanie w tej sprawie prowadzi prokuratura rejonowa Gliwice Wschód wraz z Komendą Miejską Policji w Gliwicach.
Miasto zabezpieczyło już w lipcu dwanaście milionów złotych na dwieście nowych społecznych mieszkań komunalnych. Potrzebujący już zacierają ręce, a dzisiaj podczas śniadania prasowego w Urzędzie Miasta wiceprezydent oraz liczni samorządowcy zadeklarowali, że budowa będzie finansowana przez Bank Gospodarstwa Krajowego. Pierwsze mieszkania mają być dostępne pod koniec dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Już w lipcu prezydent Arkadiusz Chęciński podczas nadzwyczajnej Rady Miejskiej w Sosnowcu mówił, że miasto zabezpieczyło wkład własny w wysokości dwunastu milionów złotych, co umożliwia rozpoczęcie formalnych działań związanych z budową mieszkań komunalnych.
Kryteria przyznawania mieszkań w, w nowo budowanych ośmiu budynkach komunalnych będą identyczne, jak obowiązują przy klasycznym mieszkaniu komunalnym, czyli trzeba będzie spełnić określone kryterium Dochodowe, nie będzie można mieć tytułu prawnego do żadnej innej nieruchomości. Jest to klasyczne budownictwo komunalne, więc po weryfikacji mieszkańców z listy osób uprawnionych do najmu będziemy, będziemy, mam nadzieję, za kilkanaście miesięcy mogli przyszłym szczęśliwym najemcom przekazywać klucze.
Co ważne, dodatkowo miasto przeznaczy środki na wykup mieszkań pozakładowych po byłym przedsiębiorstwie Silma w dzielnicy Zagórze. A to, jak mówią włodarze, kolejny krok w kierunku zwiększenia zasobów mieszkaniowych w Sosnowcu.
Będzie blisko dwustu mieszkań, więc będzie dwustu najemców, oczywiście z, ze swoimi rodzinami. Ja liczę, że to będzie jak najliczniejsza grupa osób.
Warto wspomnieć, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sosnowiecki samorząd oddał do użytku mieszkańców sześćdziesiąt osiem nowych mieszkań komunalnych. Inwestycja prowadzona była od lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a kosztowała w sumie ponad dwadzieścia pięć milionów złotych.
Gliwice już po raz kolejny angażują się w ogólnopolską akcję Sprzątanie Świata. szesnastego i siedemnastego września mieszkańcy miasta od przedszkolaków po dorosłych wychodzą w teren, by wspólnie posprzątać ulice, parki i tereny rekreacyjne, pokazując, że troska o środowisko zaczyna się od prostych, codziennych działań.
Dziś w Parku Kozielskim dzieci z gliwickich szkół sprzątały alejki i zieleń, zbierając odpady pozostawione przez spacerowiczów.
Sprzątamy świat od parunastu lat. Zazwyczaj to było dwudziestego drugiego kwietnia. Teraz to się troszeczkę zmieniło, bo jest ten tydzień mobilności europejskiej. W związku z tym sprzątamy okolice naszej szkoły. Jesteśmy ze szkoły podstawowej numer dziewięć w Gliwicach i jedna ekipa sprzątała Plac Grunwaldzki, my tutaj ten Park Staromiejski, a jeszcze inna grupa sprzątała Plac Mickiewicza. I muszę przyznać, że jestem zdumiona, bo co roku mamy mniej worków pełnych ze śmieciami.
Uczestnicy otrzymali worki, rękawice i wsparcie od wolontariuszy oraz miejskich służb, które pomagały w segregowaniu śmieci.
Dla mnie jest to bardzo fajna też aktywność, fajnie to pomoże też planecie, będzie, będzie czysto, będzie przyjemnie i wszystkim to fajnie też, myślę, pomoże.
Czy ty na przykład uczestniczyłaś wcześniej w jakichś akcjach też sprzątania? Miałaś okazję?
Tak, uczestniczyłam w klasach jeden trzy.
Mhm. A jak oceniasz tutaj? To w Gliwicach całe sprzątanie, fajne te akcje są?
Myślę, że tak, bo można też wyjść na dwór, też jest świeże powietrze, ale też można pomóc planecie właśnie i myślę, że to jest bardzo w porządku akcja.
A gdzie dzisiaj byliście, gdzie sprzątaliście?
Tutaj w tym parku, y, w Gliwicach, na ulicy Andersa, y, głównie na obszarach parku oraz w tych takich miejscach bardziej, gdzie ludzie przesiadują.
Statystyki pokazują, że średnio każdy Polak wytwarza rocznie około trzysta sześćdziesiąt kilogramów odpadów komunalnych, co daje wyraźny sygnał, jak ważne są takie akcje sprzątania.
Żory zmieniły się dziś w wielką arenę rywalizacji o bezpieczeństwo. W hali Mosir i Parku Cegielnia odbyła się druga międzypowiatowa Olimpiada Bezpieczeństwa. To połączenie rywalizacji sportowej, testów, wiedzy i widowiskowych pokazów. Wszystko po to, by promować odpowiedzialne postawy i zachęcać młodych do wstąpienia w szeregi służb mundurowych. O szczegółach Anna Myćka.
Do Żor przyjechali uczniowie klas mundurowych i ratowniczych z całego regionu. Na starcie stanęły drużyny między innymi z Rybnika, Cieszyna, Tychów i Jastrzębia-Zdroju.
W dzisiejszych tak czasach jak najbardziej ta sfera bezpieczeństwa tutaj jest bardzo, bardzo szeroko zawsze omawiana. Ja wierzę, że nie, przynajmniej dziesięć procent z tych osób, co tu dzisiaj biorą, biorą udział w tej rywalizacji sportowej i teoretycznej, zostanie potem w służbach mundurowych, to i tak będzie sukces dla miasta Żor.
Na uczestników czekały konkurencje sprawdzające zarówno wiedzę teoretyczną, jak i praktyczne umiejętności. Od pierwszej pomocy i strzelania z broni laserowej po bieg drużynowy i tor przeszkód.
Inicjatywa ta ma przede wszystkim na celu propagowanie bezpieczeństwa, udzielania, udzielania pomocy, jak również ukazuje to, że tu nie liczy się jednostka, tylko przy ratowaniu życia, przy dużych akcjach potrzebne są te wszystkie instytucje.
W rolę sędziów wcielili się przedstawiciele służb mundurowych i ratowniczych.
Każdy z tych zawodników ma prawidłowo udzielić pierwszej pomocy, czyli tu jest oceniana i jakość uciśnięć klatki piersiowej, ilość i umiejętność postępowania właśnie w całym B L S-ie tak zwanym.
Dla młodych uczestników olimpiada to przede wszystkim okazja, by sprawdzić swoje umiejętności i przekonać się, czy mundur to droga dla nich.
W zeszłym roku byłam, podobało nam się, zajęliśmy trzecie miejsce, więc jak na nas takie dość spore osiągnięcie. No i fajna rywalizacja i ogólnie no, podobało nam się tutaj, dlatego też w tym roku przyjechaliśmy po raz drugi.
Tak, no żeby reprezentować szkołę godnie i...
Reprezentuję szkołę. Yy, Przyjechaliśmy z Rybnika z klasą własną tutaj trzeciej B. No i przyjechaliśmy coś wygrać, coś popróbować, bo pierwszy raz jesteśmy na tych zawodach, jakby nasza klasa. No i pierwszy raz bierzemy udział w takich właśnie atletycznych bardziej zawodach.
Wydarzenie przyciągnęło także mieszkańców i najmłodszych. Można było zobaczyć policyjny sprzęt, wozy strażackie, a nawet radiowozy rodem z amerykańskich filmów.
Liczymy też na to, że to, na co my zwrócimy uwagę, młodzież również będzie przenosiła dalej i to kiedyś oni będą robili tą olimpiadę i będą stali w moim miejscu, w naszym miejscu.
Na najlepszych czekały puchary, medale i nagrody, ale najważniejsze były zdobyte doświadczenia i umiejętności, które mogą w przyszłości uratować życie.
Od słusznej i szlachetnej inicjatywy zapraszam jeszcze Państwa do obejrzenia najnowszych wiadomości z naszego kraju i ze świata.
Dron latający nad Belwederem i budynkami rządowymi był pilotowany przez siedemnastoletnią obywatelkę Białorusi oraz dwudziestojednoletniego Ukraińca, którzy przebywają legalnie na terytorium Polski. Zostali zatrzymani przez funkcjonariuszy S O P, a sprawa jest badana pod kątem naruszenia prawa lotniczego. Grozi za to pięć lat więzienia. Lot odbył się w strefie objętej zakazem, co można sprawdzić w oficjalnych aplikacjach i mapach przeznaczonych dla operatorów dronów. Trzy starsze austriackie siostry zakonne uciekły z domu opieki, do którego trafiły wbrew swojej woli i wróciły do klasztoru pod Salzburgiem, gdzie spędziły większość życia. Dzięki pomocy dawnych uczniów oraz ślusarza udało im się zamieszkać w opuszczonym budynku, mimo początkowych trudności z dostępem do wody i prądu. Siostry chcą pozostać w klasztorze, który uważają za swój prawdziwy dom, choć ich decyzja wywołała zdziwienie władz kościoła. Siły rosyjskie przeprowadziły zmasowany atak na obwód zaporski, dokonując pięćset czterdzieści uderzeń na szesnaście miejscowości, w tym Zaporoże. Według najnowszych danych co najmniej dwie osoby zginęły, a trzynaście zostało rannych, w tym dwoje dzieci. Na miejscu pracują służby ratunkowe, a zniszczenia objęły domy i budynki, powodując pożary.
Przed nami jeszcze program Nie Tak, a w nim Marek Durmała stanie oko w oko z Bolesławem Piechą, posłem Prawa i Sprawiedliwości, i zapyta o służbę zdrowia na zakręcie. Czy nowi ludzie w ministerstwie uzdrowią całą sytuację? Odpowiedzi na te pytania znajdziecie Państwo w programie Nie Tak już za chwilę. Przed wywiadem jeszcze standardowo prognoza pogody na najbliższe dni, zatem zostańcie Państwo z nami, a ja tym samym dziękuję za dziś i życzę więcej ciepła, bo jesień coraz mocniej daje o sobie znać, no chyba że jesteście Państwo jeszcze w ciepłych krajach na urlopie. Dziękuję i do zobaczenia jutro o tej samej porze.